Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA20 Road to Glory. Dziś na początek SBC Chłopcy w Zieleni. No, nowe SBC związane z Dniem Świętego Patryka. Zrobiliśmy je oczywiście. Musieliśmy kupić tutaj jedną wyżej ocenioną kartę. Padło na pikę za ponad 30 tysięcy coinsów, no ale resztę mieliśmy w klubie. Tak, tego Odegaarda możemy przepalić, bo do niczego nam już potrzebny nie będzie. No i chłopcy w zieleni ukończeni, a zobaczmy, co też mamy do wyboru tutaj w tym piku. No jest trzech irlandzkich gwiazdorów. Na początek Shane Long. No całkiem fajny napastnik, mógłby mieć 4 gwiazdki słabszej nogi, no ale poza tym te statystyki naprawdę, naprawdę przyjemne i tyle, że my nie potrzebujemy napastnika z Premier League, mamy ich pod dostatkiem. No a więc nie wzięliśmy Longa. Colmana też nie weźmiemy, bo będziemy robić Bellerina, więc taki prawy obrońca z Premier League nam nie jest potrzebny. Za to, no tak, no musiało paść na Aidena McGeady'ego. Junior tutaj postawił sprawę jasno, że koniecznie mamy tego skrzydłowego sobie zrobić. No, 5 gwiazdek sztuczek, naprawdę fajne statystyki, 4 gwiazdki słabszej nogi. Także wybieramy legendę Celticu Glasgow. No i co? No i zaraz sobie go pewnie przetestujemy, no bo Junior <laughs> nie ma już cierpliwości, chce grać. No i taki wytworzył skład, jak widzicie, zgranie z Rooneyem, no bo obaj grają w Championship. No i oczywiście z Larsonem, no bo <laughs> ikona ma zgranie z każdym. Tutaj tylko Kieran Tierney na lewej obronie nie ma pełnego zgrania, no ale nie powinno to lewemu obrońcy naszemu bardzo przeszkadzać. No i mamy debiutancki mecz naszego nowego gwiazdora. No tak, no tego nie mogło zabraknąć. Junior musiał się pobawić tymi 5 gwiazdkami sztuczek. No i w trzeciej minucie wydawało się, że strzeliliśmy gola przy pomocy Larsona, no ale to niestety nie była bramka uznana, był spalony. No a w 33 minucie kontra naszego rywala piłka trafia do Mane, to jest karta Team of the Year. No jak widzicie, w taki sposób można strzelać Mane gole. Tutaj nie wykazał się wielką inwencją. Nasz rywal po prostu biegł i nacisnął strzał. No ale widać, karta TOTY Mane No, rządzi się swoimi prawami i można w taki sposób prosty zdobywać gole. No my musimy się bardziej napracować, no ale jak widzicie, szybciutko wychodzimy z kontrą i Wayne Rooney pokazuje, że w jego przypadku też wystarczy nacisnąć strzał i w 95% przypadków taka akcja musi skończyć się golem. No więc mamy wyrównanie 1-1. No jeszcze raz bardzo ładne uderzenie Wayne'a. No a to już druga połowa. Jak widzicie, McGeady popracował również w obronie, odebrał piłkę, podał do Rooneya. Rooney strzelił. No ale tutaj De Gea na bramce rywala obronił, wybił piłkę na rzut rożny. Chociaż nie wiem, czy ona zmierzała w światło bramki. No cóż, nie będziemy się nad tym zastanawiać. Mamy rzut rożny, De Bruyne, Larsson i jest 2-1. No, jak widzicie, Larsson strzela głową, mimo że nie jest najwyższym graczem. Zresztą o ikonie, którą trafiliśmy w paczce, pogadamy przy okazji w innym odcinku. No a my tutaj się koncentrujemy na McGeadym jednak. No i zobaczcie, tutaj rozegranie. McGeady wypuszcza Jamesa. James tutaj posztuczkował, tym razem piłka nie przeszła, no ale James ją jeszcze przejął, podał do McGeady'ego. No i Irlandczyk strzela gola na 3-1, a zalicza tym samym bramkę w debiucie. Można powiedzieć, że udany pierwszy występ Aidena w naszym klubie. No, bramka może nie była piękna, no ale zawsze do statystyk się liczy. Zrobiliśmy też SBC po jednym. Nie wiem, czy chodzi po jednym kieliszku, czy nie, no, po jednym chodzi o to, że tu jedna drużyna i po jednej narodowości. No, jak widzicie, musieliśmy wydać troszkę końców na tego Hennesseya i na Zachę. No, 400, no prawie 10 tysięcy musieliśmy końców zainwestować. Resztę tych panów mieliśmy w klubie. No i zrobiliśmy to wyzwanie przy pomocy Crystal Palace oczywiście. Przepalamy skład. No a nagrodą jest paczka rzadkich zawodników, no więc paczka za 50 tysięcy. Tylko my jakoś w tych paczkach za 50 tysięcy nie mamy w ogóle szczęścia. Czy tak też będzie tym razem? No ekrany są, tylko jakie? Francuskie. Napastnik.
AS Monaco, a więc Ben Yedder. No traf nie najgorszy, no tyle, że my mamy Ben Yeddera w klubie, no ale zawsze się go tam ten duplikat sprzeda, bo mamy chyba go w wersji wymiennej. No a tu zobaczmy, czy poza Francuzem coś jeszcze ciekawego. No nic, absolutnie nic ciekawego. No cóż, no takie to szczęście w paczkach, a teraz o wrażeniach z gry McGeadym opowie Wam Junior.
Siemano, z tej strony Junior. No i opowiem wam o tych wrażeniach, jak się grało kartą McGeady'ego. A grało się nią całkiem przyjemnie. Daliśmy mu styl gry sniper, bo tak ludzie uważali, że to jest najlepszy styl dla niego. Chociaż jego tempo mogło być trochę wyższe, ale i tak stoi ono na dobrym poziomie. Za to dzięki temu stylowi ma bardzo dobre strzelanie McGeady. I ja osobiście uważam, że on jest lepszy na pozycji napastnika niż lewego skrzydłowego, ponieważ sprawdziłem go, jak się nim gra na lewym skrzydle, na ofensywnym pomocniku i na napastniku. I najlepiej grało mi się nim na dziewiątce. Ma bardzo dobre wykończenie, bodajże tam 99 albo 98. No nad driblingiem nie trzeba się rozwodzić, ponieważ też on stoi na bardzo wysokim poziomie. O, tu możecie zobaczyć, jak porobił obronę mojego rywala i strzelił bramkę. Podania też ma całkiem... Podania ma bardzo dobre. Byłem tym sam zaskoczony, ponieważ są na pewno one lepsze niż karta by to pokazywała. A tu zobaczcie, jak ładnie strzelił z rzutu wolnego. I o dziwo, McGeady bardzo dobrze sobie radził w obronie, ponieważ ma on dosyć dobrą sylwetkę, ma agresję wysoką i siłę. Przez co potrafił, wiecie, odebrać piłkę ładnie i pójść z kontrą chociażby. Podsumowując, uważam, że karta jak najbardziej nadaje się do grania i za te 80 czy 90 tysięcy jest to na pewno karta warta do zrobienia. My go zrobiliśmy trochę z sentymentu, ponieważ ja tam w starszych fifach lubiłem sobie nim pogrywać ze względu na te jego 5 gwiazdek sztuczek. No ale nie zawiódł mnie i jest dobry.
Uważam, że jak ktoś ma coinsy i chce sobie znaleźć jakąś kartę, żeby się pobawić, to jak najbardziej polecam.
No a więc po tych informacjach na temat McGeady'ego, no z pierwszej ręki nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zachęcić Was do zrobienia tej karty. No a my zrobiliśmy sobie jeszcze jedno święto patrykowe SBC. Tu wykorzystaliśmy Irlandczyka, bo był wymagany, więc pójdzie na przepał do Herti. No tak, Doherty był jeszcze w składzie, bo robiliśmy jakieś tam zadania ze strojem na świętego Patryka. No a tutaj SBC ukończone i mamy kolejną paczkę rzadkich zawodników. I czy tym razem będzie równie szczęśliwa jak te wcześniejsze? No fantastycznie wręcz. 75 Domingo. No ale to chyba jest karta specjalna. W każdym razie tak się liczy, więc może poza tym Domingo coś jeszcze ciekawego trafiliśmy. No, Diego Costa z Ligi Mistrzów może się przydać, no ale jak widzicie, szczęście w paczkach nam niezbyt sprzyja. Pamiętnych meczów UCL i prawdziwej bomby nie robimy, bo ceny kart z Ligi Mistrzów są po prostu tak wysokie, że te SBC się nie opłacają nijak. Za to zrobiliśmy sobie prawego obrońcę z Premier League. No, padło na Hectora Bellerina. No, karta fajna. A tu widzicie, musimy przepalić naszego niewymiennego Aguero. No ale na tym nie koniec. Musieliśmy kupić Chielliniego za ponad 40 tysięcy i podobnie miała się sytuacja w przypadku Kane'a. No więc tanio nie było. No ale myślę, że i tak warto. No ceny kart wyżej ocenionych poszły w górę. Jest ich na rynku mało, więc i to SBC nie było najtańsze. No ale już tutaj uprzedzając nieco fakty, no bo to ostatnie godziny zostały, jeżeli Wam potrzebny prawy obrońca, to absolutnie sobie Hiszpana z Arsenalu zróbcie, bo warto, jest naprawdę dobry. No, zagraliśmy nim już kilka spotkań i daje absolutnie radę. No, miejmy nadzieję, że na dłużej zadomowi się w naszym składzie. A na koniec jeszcze piękne uderzenie z wolnego naszego dzisiejszego głównego bohatera, Aidena McGeady'ego. A ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się. Na razie.